No, czerwony, jak dzisiaj nie będzie koszyczka, to się chyba pogniewamy, co? Ale ładny kwiat. Patrzcie, jakie fiołki wielkie. 13,99. Chryzantema jak wymiotło, tylko trzy zostały. Sobie jeden, a wyjmij babo. O. Który ładniejszy? Oba, nie? Nawet ten biały. Podniosę. I czerwony, o ja, jakie ładne. Czekajcie. Jeszcze tego czerwonego wyjmę, bo ładniutki. O. Dobra, i piszcie, który najładniejszy. Ja wybieram. Chyba się nie zdecyduję. <laughs> Wszystkie fajne. Dobra, dawaj czerwony. Idziemy na koszyczki. Chyba jednak białe, nie? Tak, białe. <laughs> Okej. Aha, bo tak nie zerkłam, czy coś jeszcze tutaj. To jest sztuczne? Sztuczne. Nie, żywe. Sztuczne. 14,99. Idziemy. Patrzę, czy chryzantema jest na jakiejś przecenie. Te pozostałości, ale nie. Kto kupował chryzantemę? W Biedronce. A jednak jest promka 6,49. O, dziewczyna. Czyli wyprzedają. Dobra, jestem w raju, są koszyczki, ale takie cienkie te koszyczki, powiem wam. Tak, aha, bo tam jeszcze... Ojejku, ile to jest koszyczka, dobra, cofam, nie było tematu. Mam jakiś bucik, taki, poplątany troszkę, botek, ale to już taki standard w Biedrze, nie? Te botki często, chyba w zeszłym roku też były, chyba że były inne, już nie pamiętam. 99 zł. Zamszowe, a te też chyba 99. Jest jeszcze czarna. Fajnie na zameczek. A na takim fajnym misiu. No i patrzcie, jakie krasnale. Co tak przy tym buciku taki krasnal sobie siedzi. Jakie masery, patrzcie. O, on stoi? Nie, trzeba go sobie posadzić. Ile tych krasnalu? Już patrzymy. 59 renifer. Aha, albo krasnal. O, to dobra cena. Patrzcie, taki gigant. Tylko 59 zł. <clears throat> Jejku, trochę mnie gardło dzisiaj boli, także wybaczcie. Mam taki słabszy głos. Jeszcze taki bucik. Aha, to jest na samce ten czarny. Mhm. I to wszystko. Starczy bucika, leć babu dalej. Co my tutaj mamy? Aha, chodniczki łazienkowe, ale one chyba były, wiecie?
Nie, to nie są te. A cena tego chodniczka? Nie mam ceny, czytniki naprzód. Podgumowane, także jak sobie rozłożymy, to nic nam się nie będzie suwać, nie? Okej, to jakiś pasek widzę, taki parciany do spodni. Pleciony, babo, plecione. No to chyba parciany, nie? Czy nie? Nie. Pleciony to pleciony. 29 zł. Aha, to jest męskie? Męskie. O. Różne kolory, nie? Okej, idziemy dalej. Coś dla dzieciaczka, co to jest? No taka fajna butelka. <laughs> Okej. Tymi kulkami sobie odkręcamy? Tak. A tutaj sobie pijemy. O, a to jest jeszcze ze słomką. No nie wytrzymam, fajne. Kubki i takie miseczki. Na przekąski na przykład. 16,99. A to jest w ogóle lampa LED. O ja, patrzcie, pominęłabym. Projektor. Co on tutaj projektuje? Gwiazdy? Nie, to jest świąteczny jakiś. Nie, nie świąteczny, tylko to jest jednorożec. Diament, tęcza. <laughs> Okej. 37 zł. Ale fajne rzeczy. A to co to jest? A miseczki takie. Talerz silikonowy z przyssawką. A tutaj śliniaczki, ale nie wyjmę, bo tutaj o, coś przyklejone. To wyjmę może tego? O, ale fajne. No ekstra, Biedronka, ekstra. Które fajne? Psiak czy co to jest? No nie wiem. Jakiś stworek, <laughs> bliżej nieokreślony. Psiak chyba fajniejszy, nie? Dobra, idziemy dalej. Materac składany z pokrowcem 149 zł. Aha, te materace już kiedyś były w Biedronce, wiecie? Tak, tylko nie wiem, czy ta szata graficzna była, ale na pewno takie już były. Materac do spania, ewentualnie puf do siedzenia, fotel. Możecie go sobie ułożyć jak chcecie. Wymiary. Zdejmowany pokrowiec z uchwytem i zapięciem na rzepy. O, ale leciutki, fajniutki. O, zobaczcie, do tych tutaj zestawów są jeszcze takie fajne sztućce dla dzieciaków. 9,99. Różne kolory, nie? Ale ekstra. O, może tak dostawię? Wszystko kolorystycznie pasuje. No.
Dobra, odkładam. Czekajcie. No, wejdzie czy nie wejdzie? <laughs> Dobra, wlazło. I obok, co to jest? Taki fotelik dla dzieciaczka. Ale fajne rzeczy. A tam jakie fajne, zobaczcie. Jakieś koce i poduchy, zaraz tam przejdziemy. 79 zł ten fotelik. Która ma takiego dzieciaczka, piszcie. I akcesoria bambusowo-silikonowe. Ale fajne, takie sprytne. Co to jest? Proste krojenie z charakterem do pizzy, nóż. Okej, zabezpieczenie ma, zobaczcie. Co tu jeszcze jest? Wyżej nie podniosę, bo tutaj ludzie sobie przeglądają te kosze. Co to za stempel jakiś? Ach, muszę to wyjąć, czekajcie. <laughs> Wyjmę czy nie? Chyba nie. Nie wiem, co to było, ale jakiś stempel fajny. I takie łyżki. Co to za stempel? Było coś widać, piszcie, co to za stempel, bo ja nic nie widzę, nie? <laughs> Nic nie widziałam. Okej, gary, ale gary to chyba nie, co? Czy chcemy gary? Ostatnio robiłam gary, ale to są inne gary. 69,90 rondel. 59 patelnia. Aha, czyli tutaj. To są te geslerowe, nie? Ewentualnie mniejsza patelnia. 39, prawie 40. A to jest zestaw gara? Nie, to jest właśnie ten rondel, babą. Tak. Tu są jakieś zestawy? Nie. Ale tutaj patelni wleciało, no. Tu jeszcze jakiś taki gar. No dobra. Deseczki fajne. Do serwowania serów. Ile to? 24,99. O, a ty to już kojarzę, że była. Mhm, ale ekstra. I do pizzy. Nie wiem, czy to jest ta sama cena. Chyba pod tą samą cenówkę, wiecie? Chyba tak. Okej. O, i ściereczka wleciała. Co to za ściereczka? 3 sztuki. Mhm. A ściereczka? Nie mam ceny, czytnik i naprzód. Ale jest w dwóch kolorach, to na pewno. O. Coś takiego. No fajne, dobra, chodźcie na tą drugą stronę, bo jestem ciekawa tych kocy. Czerwony prowadź. A tu jakieś... A to jest wycieraczka, ojejku. Myślałam, że jakiś chodniczek. Wycieraczka Montana. Ale to jest wielkie, wiecie, taka bardzo duża ta wycieraczka. 80 na 120. O. W takim kolorze.
Aha, te tutaj dywaniki pokazywałam ostatnio na przeglądzie, także jeszcze dostępne w Biedronce, dziewczyny. Także przegląd poprzedni aktualny jak najbardziej. Lecimy dalej. Co tutaj jest? Co to jest? Poduszka dekoracyjna Teddy 45 na 45. No, jest jakaś rozpakowana. Poduszka nie, ale jest kocyk rozpakowany. W sensie, że można sobie podotykać, pomacać, nie? Pomiziać. O. <laughs> Tak, i to jest cały zestaw. Zobaczcie. Cena tego koca 49 zł, a poduszka 24. Tylko 24, no. Ale dobra cena, patrzcie. Jaki sobie można zestaw strzelić? Tu jest rozpakowana poduszka, nie wiem, czy to jest to? Nie, nie, to jest mniejsze. Aha, to może być cena tej mniejszej poduszki, wiecie? Nie mam pewności. Jakaś kurtka. No, te kocy jeszcze takie. Podałam wymiar tego koca. 150 na 200. Aha, to są już tutaj, dostały powietrze, nie? Tak fajnie się napompowało. O. No okej. Ale fajne kosze, co? W ogóle tego nie było w gazetce, czy było? Już nie pamiętam. Jeszcze takie zestawy. A to przebrane, wiecie, musi być duże branie na tym kocu. O, tu jest koc niebieski do tych poduszek. Tak? Tak. Mhm. No ładne. A do tej tutaj? Ciekawe. Aha, taki jaśniutki. No dobra, fajne rzeczy, co? Pominęłam buta. To jest taki kalosz? To jest chyba gumiak, wiecie? Cena? But ogrodowy 39 zł. Szlafrok 39. A szlafrok gdzie? A tu babo. O, taki. Kropeczki. Ale wróćmy do bucika. Czy to jest męskie i damskie? Pod tą samą cenówkę, dziewczyna. O. Tu jeszcze jakiś botek się na takim traperze zapodział. Ale to nie jest ocieplane. Ocieplane, babo. Dobra. Tak na wpół, wiecie? Nie wiem, czy to jest pod tą cenówkę 99. Dobra, jest jeszcze ręcznik. 27,99, 70 na 140, 80, a nie, to jest wycieraczka. Ręcznik 27,99, wycieraczka 44,99, dziewczyny. Okej. Wszystkie ceny podałam, jeszcze pokażę wam kolory. O. 100% bawełna.
Jeszcze szare. Co myślicie? Dobra, odkładam. I jeszcze tutaj widzę jakiś taki, co to jest? Piżamka? O, piżamka damska, zobaczcie, jaka słodka. 49 zł. <laughs> Z ciepłego polaru, dwuczęściowa. No okej. Idziemy dalej. Dawaj czerwone. A tu jest więcej piżamek, ale tutaj męskie. Mhm. A te męskie 34,99, nie, to bokserki. Bluza damska 54. Piżamka męska 50 zł. O, jeszcze takie zestawy, patrzcie, łazienkowe. Na dechę, pod sedes i pod wannę, nie? O, jeszcze na jeden obrazek taki zestaw kolorów. I tam widzę jeszcze jakieś polary czy bluzę. Chyba tak. Zaraz podejdziemy. Tylko cena tych zestawów. Nie mam cen, także czytnik i naprzód. Może jest, ale wiecie, nie widzę, nie? Przeleciałam to, no tu ich nie ma, nie? Tej ceny. No nie ma. Czapki robiłam ostatnio, to możecie sobie wrócić do poprzednich przeglądów. Nadal dostępne, perła modna jest, ok. I polary, kurtka polarowa damska. Mhm. Gdzieś tu była cena. 54 zł. Chłopięca i męska. Wszystkie kolory, patrzcie. W sensie wszystkie. 2, 3. Nie, 2, 3. Babo, zdecyduj się. 4. O. Takie kolory babeczki. Dobra, i kończę. Doszłam do końca. Fajne koszyczki. Czerwony dzisiaj mi się podobało. Dobra, idę. Jak jeszcze coś najadę, to się spotkam, to się połączy, a jak nie, no to wiadomo. Dzięki, że byliście. Do następnego, cześć. Jak jeszcze patrzę, czy jakieś święta tutaj mają, ale chyba nie ma, wiecie? Jakaś wyprzedaż na zniczu jest? Oczywiście, że tak. Znicze drugi tańszy, 50% taniej, także wszystko połowę babeczki przecenione. Jest wyprzedaż mocna na zniczu, można uderzać, jak coś komuś potrzeba. A na wkład? O, widać? Widać. Wyżej nie podniosę, bo ludzie spacerują. A na wkład? Nie, wkład normalnie. No okej. Dobra, to jeszcze przejdę, bo może coś spotkam. To idzie, babo. Dobra, nic już nie spotkałam, także kończę. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Patrzcie, zapomniałam, że nie, proszę bardzo, nie odebrałam swojej parówki, także muszę to koniecznie nadrobić. <laughs> Okej. Wezmę jeszcze sobie gazetkę. Pojawiła się gazetka z zabawkami. Fajnie, przejrzymy. I okazja 30. Aha, to robiłam gazetkę, to tego nie biorę.